Nikt nie wyobraża sobie, aby na mapie Grand Prix zabrakło Pragi. Praska Marketa nieprzerwanie od 1997 roku gości najlepszych żużlowców na świecie. Zawodnicy mówią, że to kwadratowy tor, na którym ciężko wyprzedzać na łukach, ale to właśnie w Pradze miały miejsce jedne z najciekawszych akcji podczas Grand Prix. Stadion położony na przepięknym wzgórzu góruje ponad klasztorem benedyktynów, którego duch przenika na żużlowy stadion. Wystarczy spojrzeć na ręce polskich kibiców złożone w modlitewnej pozie, gdy na tor wyjeżdża Tomasz Gollob. Początek rundy kwalifikacyjnej. Bieg, w którym porażka niczego nie przesądza, ale zwycięstwo może dać psychologiczną przewagę nad rywalami. Na torze pierwszym w kasku czerwonym Leigh Adams. Na torze drugim w kasku niebieskim Andreas Jonsson. Na torze trzecim w kasku białym Tomasz Gollob. Najbliżej bandy w kasku żółtym Rune Holta. Adams zaspał na starcie. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Adams, trzeci Holta, na końcu Jonsson. Adams na prowadzeniu. Pierwszy jedzie Adams, drugi Gollob. Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Adams. Rozpoczyna się teraz prawdziwe ściganie. Kolejny od krawężnika startują Tomasz Gollob, Jason Crump, Ryan Sullivan, Scott Nick. Gollob zaspał na starcie. Pierwszy jedzie Crump, drugi Sullivan, trzeci Nichols. Na końcu Gollob.
Zawodnicy z miejsc 1-2 przedłużą swoje nadzieje na awans do półfinału. Ustawienie na starcie jest następujące. Nicki Pedersen, Greg Hancock, Mark Loram, Tomasz Gollob. Świetnie wystartował Gollob. Pedersen nie utrzymał motocykla i uderzył plecami w bandę. Świetnie wystartował Gollob. Pierwszy jedzie Gollob, drugi Hancock. Zdecydowane zwycięstwo Golloba. Tutaj stawką jest półfinał. Obsada biegu jest następująca. Andreas Jonsson, Hans Andersen, Tomasz Gollob, Bjarne Pedersen. Andersen dotrzymuje krok Gollobowi.
Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Andersen. Emocje sięgają zenitu, teraz już nie można się pomylić. Kolejno od krawężnika startują Mikael, Tomasz, Gollob, Leigh Adams, Rune Holta. Zaspał na starcie. Pierwszy jedzie Adams, drugi, trzeci Gollob, na końcu Holta. Pierwszy jedzie Adams, drugi Holta. Z imponującą przewagą nad rywalami wygrywa Adams.